Cześć, y, witamy Państwa w najnowszym odcinku z League of Legends.
Adapt to all situations.
Ze mną jest Morf... y, m- y, to ja Morfeusz i ze mną jest Venom. I bez względnych ogródek Venom nawijasz.
No tak. To jestem ja, ja nagrywam, więc się powinien przedstawić
Zalecam, zalecam.
Show me the path.
pierwszy, ale to już e, po prostu formalność.
Ale ja się lubię przedstawiać.
No to trudno, masz problem, idziemy na bota.
Sorry za mój głos, ale... e, What the fuck?
Nie, nie przeklinaj.
Kurde.
E, to jest tak w ogóle pierwszy odcinek na moim kanale.
Never settle for second.
W przyszłości pojawią się też z Minecrafta, Battlefielda, Tomb Raidera albo Company of Heroes w najbliższym czasie.
Every mistake is a lesson.
No, mamy dwóch awków, będzie...
Z kompana będziesz nagrywał? To jest spoko.
No.
Y, Ja tu chciałem też ogłosić, że ja także będę nagrywał filmiki, ale y, wiecie, koniec roku i tak dalej, trochę ocen trzeba popoprawiać.
My place is at the top.
No i jeszcze po zakończeniu roku od razu jadę na wakacje, więc jak wrócę, od razu zacznę dla was kręcić filmiki.
Um, no.
U mnie też będzie z League of Legends y, i Minecrafta przede wszystkim.
My journey's only beginning.
Ja ogólnie teraz gram Wukongiem, a Jasiek y, gra mm, Nidalką. O, i mam takie małe spadki płynności, ale
Who questions my ability?
nic się nie dzieje. O, pięknie, jak na razie idzie. Ten Olaf też tam połowę życia stracił. I... Chodź.
You got it.
Dzień dobrego Jaśka. Się przerwało. Um. Oj. Co się, coś się złego dzieje. Czyżby? Miejmy nadzieję, że Jasiek za, Jasiek za chwilę to naprawi. Ale póki co musimy tutaj po prostu coś zrobić. Oj, ciekawy będzie mecz. Bez wątpienia. Czy ja się tutaj wycofam, bo tam w krzakach jest Olaf i um, Dali. Poczekajcie chwilę.
O, ludzie, sorry, ale mnie wywaliło coś, nie wiem, z kompa, coś mi się stało.
No.
Już, już chodzę, jestem. Yy, Venom, jak tam u was się dzieje? Co się...
No ja tutaj próbuję przeżyć.
Zabili mnie.
E, nie, nie zabiliście.
Nie?
Ty się wróciłeś, pięknie. Ja, ja, ja zrobiłem...
Uff. O, ja mam tepa przyspieszonego, to się do ciebie tepnę, okej?
Ja już zrobiłem dwa kile w tym First Blooda. E, e, o!
O, fajnie, fajnie. Spoko. Y, napisz tam ode mnie ludziom S R, że mi kompa wywaliło.
Zanim się zdążę załadować, żeby już wszystko było na tip-top.
Nie, oni tutaj się jakoś specjalnie na ciebie nie denerwowali, tym bardziej, że oni mają... Nie, nie mają ławka. My mamy dwóch teraz obecnie.
What? Dlaczego? Kto jest jeszcze A F K? Master?
No, no.
Ja pierdziu.
Ale... Ale nic się nie dzieje i tak wygrywamy cztery zero, więc...
A, spoko. Ja już mam tu trzydzieści procent naładowane. Za parę sekund dosłownie będę, bo, le- bo mi bardzo dobrze leci.
A ja w tym czasie to się tepnę po, po pożeracza. Ja, ja gram...
What? Już na pożeracza wbiłeś. Kurna, co mi tak ping wskoczył?
Znaczy tak, ja gram na angielskie wersje, będę mówił po polsku, tak już z przyzwyczajenia. A jeszcze mi nawet na buty za chwilę starczy, to chwilę poczekam. Te trzy sekundy.
Jasny gwint. Ludzie, ładuj się szybciej nidalką.
Dobrze, jedziemy dalej.
<clears throat> No dobra, light Venom, light Venom.
Wiesz co, mi się wydaje, że ty sobie poradzisz, bo ty ogólnie byś go teraz zdjął dość szybko.
Nidalka jest ogólnie O P, więc wiesz, jeszcze z moim oszczepem. Chociażby daj mi ze dwie farmy, żebym tak sobie mógł te levele trochę nabić, okej?
Okej, bo ja też za chwilę mam ulta, więc...
O, no to bardzo mi się przyda. O, jestem, wchodzę, wchodzę, jeden procent, proszę, szybko.
Ja mam nadzieję.
Czekajcie.
O, pięknie, dobra, już wszedłeś.
Sorry, przezie- przeziębienie. O, jutro Wiślica, więc będzie super.
Ja tylko mam nadzieję, że nie będziecie zważali na mój głos, ponieważ może być taki trochę dziwny, z racji tego, że mikrofon dobrze go nie wychwytuje.
O.
Ja, ja już tutaj mam ulta, Nidelka to mi nawet pięćdziesiąt H P nie straciła z tego swojego szczepa.
Biegnę, tepam się do ciebie.
Oni, oni tak się składa, mają trzecie levele. No dobra, Nidelka już ma czwarty.
Spoko, biegnę do tego, jestem przy tym minionie. O, mam już drugą książkę.
Dobrze.
Dobra, daj mi minionki, proszę, please, please.
Bierz, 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 bierz.
Please for me last hitting.
Bierz, bierz ile chcesz.
Danke. No.
Sorry, jednego sobie musiałem wziąć.
O, my mamy Nidalę na linii.
No, no. W dodatku takiego nuba.
Spoko.
O, o, uważaj, on, on to jest kurna pros. Pięknie.
S R.
Nie no. Okej. Ty jej tracisz więcej niż ona. O. Ja nie mogę, ale prozyra.
No nie, dorwie mnie. A, sorry ludzie. Ale to było nubowskie zagranie z mojej strony.
Przepraszam, ale to ci nie miałem jak pomóc, bo naumana.
Spoko. Ja cię dawno takiego słabego meczu nie miałem. Najpierw mnie wywala, potem mnie Zyra jedzie. Ludzie, co się ze mną dzieje?
Ja wiem, ja wiem.
Co?
Ty masz komputer taki na korbkę.
<laughs> Nie, to było obraźliwe, człowieku.
Okej, czekaj, ona tutaj władowała dwa skille we mojego dekoja.
Ej, tepnij się, bo widzę, że masz mało tego.
I...
Chociaż czekaj. Nie, bo ja ci nie daję many.
Nie.
Nie. Tepnij się. To ja sobie tu last hity od razu porobię. Olaf nam idzie? Łoda. Co to ma być?
Ja sobie już kupiłem jako takie itemy. I jakbyś jeszcze poczekał trzy sekundy, to bym miał pota.
Poczekam, wytrzymam.
Okej, już idę. Już idę. Yy.
Wow, wow, wow.
Spokojnie, on cię nie zabije, on grać nie potrafi.
No to w końcu jest pro czy noob?
Już mówiłem ci, że grać nie potrafi już. Zresztą sobie zobaczysz na nagraniu, że mówię prawdę. Aha, fajnie jest. A, ale tylko w przenośni.
Jotaro hardcore.
Tak naprawdę nie twierdzę, że jest, że jest fajnie.
Nie no, co ty chcesz? Gra jest spoko.
Co nie?
Znaczy mecz ogólnie, chodzi mi o to.
Tym bardziej, że...
Bo gra to i tak jest spoko.
No. Tym bardziej, że my tutaj...
Ja nie powiem, ale Lola lubię.
Jasiek! Jasiek, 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 Jasiek!
No, sorry, no, próbuję ci pomóc.
Oj.
Kurde, nie dorwałem go.
Nie no, to też była moja wina. Dobra.
A coś mówiłem, masz mówić do mnie Morfeusz.
Dobra, się, się będziesz czepiał. Ja, ja tam... Mi to, mi to nie robi specjalnej różnicy, a Morfeusz jest dla mnie po prostu za drugie.
Nie no, spoko. Za długie chyba, a nie trudne.
Przecież mówię, że za długie. Czy powiedziałem, że za trudne.
Za trudne powiedziałeś. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Dobra, to jest nieważne. Ja tam znowu do ciebie idę. O, to, to nawet zauważyłem, że master nam wrócił.
Ja już...
Hmm, tylko wrócił, ale chyba od nowa wkuje. Nie wiem. Sam. Ja, ja ją wezmę tak y, od boku. Albo pójdę tego Olafa nam idzie.
Dobra, jestem już, bo miałem mikrofon wyłączony.
Ok.
Jakbyś się dziwił, dlaczego jestem już.
Dobrze.
Yy...
Ja ją tutaj zabiłem. Bo jakoś świetnie mądrze nie przy...
O. Ulti, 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 yeah. A ja to się tepnę, wiesz, bo mam strasznie mało życia.
Okej, ja mu tutaj już gdzie...
Ale nie, dobra, najpierw parę last hitów jeszcze wezmę. Żebym mógł maskę, maseczkę odmładzającą kupić.
Ale odmładzającą w sensie tak pozytywnie. No. Teammate nie przyjął tego z godnością.
Wiesz co, ja tutaj mo- może pomogę jednak. Ten.
Dobra, jestem znowu, kurde. Przeszkadzają mi tu moi... Ja cię muszę ten pokój zamykać, jak będę wychodził, bo... Ła, kurde, ale mi się wpakował. No ludzie, co ja robię? Oh, wkurzyli mnie.
Dobra, ja tutaj zabiłem kolejnego. Wiesz co?
Bo mam młodsze rodzeństwo, które oczywiście musi mnie wnerwiać i wchodzić akurat jak ja gram. Jest przerąbane. Co mnie obchodzi, że przyjechał? Za, za osiemnaście sekund się tepnę, więc wiesz.
No dobra, wiesz co, ja tutaj oczyściłem tego topa.
Pomóż! Szybko, bo ten Olaf tam zaraz będzie.
Jak ja jestem po drugiej stronie mapy.
O.
A spokojnie, oni tego nie dadzą rady zniszczyć.
Spoko, ale i tak jest przerąbane.
Ten Olaf nie ma prawie nic A D.
Chodź mi pomagaj, a nie graj tam se nie wiadomo gdzie.
Do, dość, już idę. Jakbyś jeszcze poczekał trochę, bo ja mam ulta.
Tak, jest tu trzech!
No to właśnie, mam ulta.
Free bot! Kurde, ale ja zarywam od tego.
Wiesz co?
O lol!
Co się tepnie, ja to jeszcze dam radę.
Nie no, spoko, mam heala. Ło!
Siek. O, no patrz, ile brakowało. Ja, ja,
No, niedużo. Dorwiemy ją?
co, ja to ją tam... Gdzie?
Kurde.
Co? Ja potrzebuję sześćdziesięciu many, to ją dorwę.
Nie no, ty to powinieneś na hity jechać.
Co nie? Jeszcze mi się nagrywa, czyli mi się miejsce na dysku nie kończy, więc dobrze. Wow, ale on ma cela, patrz. Uważaj, tam jest ktoś.
Ja się muszę tepnąć, okej?
Um.
Ty to jesteś A D C, to zostań, bo ty na hity możesz walczyć, a ja na hity to nie mam szans.
Właśnie, wiesz co, no to weź się tepnij, bo ja tutaj mam dwa trzysta kasy, to się... Ja tutaj mam dwa trzysta kasy, to się jeszcze pofarmię.
Kupię se... O, to se kupię. Tak wiesz, od razu.